Cytryniec chiński wykazuje szereg działań leczniczych, z których najważniejsze to działanie adaptogenne, zwiększa zdolności przystosowawcze organizmu do środowiska i odporność na czynniki stresowe. Często jest stosowany jako zamiennik żeń-szenia. Neuroprotekcyjne i poprawiające funkcje poznawcze, poprawia metabolizm mózgowia, nasila procesy poznawcze, analityczne i kojarzeniowe, zwiększa pamięć i zdolności uczenia się, hamuje zmiany zanikowe w układzie nerwowym, na przykład w chorobie Alzheimera, stwardnieniu rozsianym czy autyzmie. Wykazuje działanie antypsychotyczne i uspokajająco-nasenne, znosi napięcie psychiczne i podwyższa poziom dopaminy. Cytryniec ma również właściwości hepatoprotekcyjne, dzięki obecności bioflawonoidów i lignanów chroni wątrobę przed toksynami. Zalecany w leczeniu zapalenia wątroby, szczególnie przewlekłego, przy marskości, stłuszczeniach, hipercholesterolemii, chorobie alkoholowej i żółtaczce. Ma również działanie energetyzujące i antydepresyjne, znosi stany depresji, znużenia, pobudza do aktywności życiowej.